Wyleczyć przeszłość. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Śmierć. Co wychodzi naprzeciw? Królowa kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. 6 kielichów. Dołożę kartę. 10 monet. Dołożę kartę. Rycerz monet. Dołożę kartę. Trójka kielichów. Na spodzie talii jest karta czwórka buław i to może być tło czytania. To jest szczęście, rodzina, szczęśliwy związek. Sedno, śmierć. Zakończenie. Transformacja i zmiana. To jest duża niechęć do zmiany. Jest trudno poddać się zmianie. Śmierć pokazuje zakończenie związku, ponieważ związek nie był dla nas korzystny i prędzej czy później musiałby się zakończyć. Śmierć również sygnalizuje, że w danej relacji konieczne są zmiany, takie konkretne i radykalne zmiany. Trwanie przy swoim i nie poddajemy się zmianie spowoduje u nas zgorzkniałość i stratę, która jest nieunikniona, widząc kartę śmierci. Kiedy sami poddamy się zmianie, to ta zmiana będzie trochę łagodniejsza. Kiedy nie poddamy się zmianie, to rozdziobią nas kruki i wrony Stefana Żeromskiego. Warto byłoby sięgnąć do tej lektury. Ja chyba to zrobię. Co wychodzi naprzeciw? Królowa kielichów. No to jest niespełniona miłość. Porzucenie swojej miłości dla kogoś innego. Zignorowana intuicja. To też są zignorowane przesłanki lub zignorowane dobre rady, aby nie tworzyć związku z tą osobą. To też są długie oczekiwania na miłość, czyli czekamy, aż ktoś nam potwierdzi swoją miłość do nas. I to jest bardzo smutne. To też jest postawienie się na drugim miejscu. To też są albo były duże wątpliwości. Pomoc specjalisty może być naprawdę potrzebna.
To też są manipulacje. To też jest depresja spowodowana niespełnieniem naszych oczekiwań, bezsensowna uległość, bezsensowna pomoc. Wynik, odpowiedź, rada, 6 kielichów, 10 monet, rycerz monet i trójka kielichów. Założenie rodziny, emocje, romans pomiędzy młodymi ludźmi, to też jest brak dojrzałości, spotkanie bratniej duszy. Jeżeli strona przeciwna potwierdzi nam, że również jesteśmy dla niej bratnią duszą, to jest szansa na trwały związek. Szóstka kielichów pokazuje odnowienie kontaktów i taką tęsknotę za miłością sprzed lat. Jeżeli wracamy do wspomnień, do miłości z lat młodości czy sprzed lat i do tych wspomnień nie mamy zdrowego dystansu i te wspomnienia nie są dla nas miłe, są bolesne, to trzeba sięgnąć po pomoc specjalisty, aby pomógł nam zamknąć przeszłość, aby te wspomnienia stały się dla nas miłe. Dziesiątka monet pokazuje wzajemną pomoc, znajomość z osobą godną zaufania, z poważnymi intencjami. Ludzie myślą nie tylko o miłości, ale także o materialnej strefie życia. Dziesiątka monet pokazuje wygodne życie oraz małżeństwo. Kochankowie mieszkają razem na tym samym terytorium. Większość par lub jedna ze strony tworzy związek, bierze ślub bez miłości. Spotykają taką osobę, która miała podobną sytuację w swoim domu rodzinnym i stają się dla siebie przyjacielem forever. Bo on czy ona wie doskonale, co czuje, bo sam to przeszedł w domu. Czyli siebie nie traktują jako partnerów, tylko osobę, która pomoże wyjść z trudnej sytuacji. Zaraz mi powiesz, że jesteś dla niego partnerką, a on jest dla ciebie partnerem. Zdrowy partner nie chce osoby do związku, która miała trudności w swoim domu rodzinnym. Nie zawraca sobie głowy takimi ludźmi. Kieruje ich do psychologa, do specjalisty, aby uleczyli swoją przeszłość.
Zdrowy partner nie chce przyjaciela forever. Ofiary też go nie interesują. Chyba przejrzyście wytłumaczyłam i nie powinno być wątpliwości, czego oczekuje dojrzały i zdrowy partner. Ja jestem miła i konkretna. Mam swój styl. Będę się cieszyć, że choć jednej osobie pomogłam tym czytaniem, że dużo zrozumiała. Życzę Ci zdrowego dystansu do siebie, do życia oraz życzę Ci, abyś była szczęśliwą osobą. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zapraszam do kontaktu. Również zapraszam do komentarzy. Chętnie przeczytam. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.